Siemanko! Jakiś czas temu chwaliłam się, że byłam na moim pierwszym prerelease Destined Rivals. Tymczasem byłam finalnie na trzech. To są Build and Battle Boxes z tych prerelease, ale najpierw odpowiem może na pytanie, co to dokładnie jest to prerelease. Nie każdy był, nie każdy miał okazję się dowiedzieć, także z chęcią Wam opowiem. Sama niedawno byłam na pierwszym, właśnie z okazji wypuszczenia dodatku Journey Together. Bardzo mi się spodobało i postanowiłam, że właśnie Destined Rivals również powtórzę moją obecność na takim wydarzeniu. Ale po kolei, co to właśnie jest ten prerelease? Więc tak, prerelease to jest wydarzenie, które jest organizowane z okazji wypuszczenia nowego setu kart, nowej kolekcji kart. No i właśnie tym razem było to kolekcja Destined Rivals. Możecie kojarzyć bardziej taką kolekcję właśnie zespół R, Team Rocket, coś takiego. Zanim jeszcze w sklepach jest dopuszczona dystrybucja tych kart, gracze mają okazję się zapoznać z nimi szybciej, no i właśnie z wykorzystaniem czterech różnych talii, które są losowo przydzielane właśnie w takich pudełeczkach, po prostu ze sobą walczą. No i to jest taki turniej przy okazji. Nie dość, że dostaje się właśnie takie pudełko i nie ma się swoich kart, tylko jakby gra się tylko i wyłącznie kartami, które dostanie się podczas tego wydarzenia, no to dodatkowo masz tylko 30 minut, żeby de facto ogarnąć sobie, co masz tutaj w środku, czyli zobaczyć, jaką taką talię już gotową, przygotowaną wylosowałeś albo wylosowałaś. No i generalnie wtedy w przeciągu tych 30 minut otwiera się boosterki, sprawdza się te talie, wymienia się ewentualne karty, więc no, czas mija bardzo szybko i zaczynają się wtedy zawody. W zależności od tego, jak dużo jest osób, tyle jest też rund. Na właśnie pierwszym wydarzeniu w Baście było prawie 60 osób, także rund było łącznie 7 i naprawdę mózg po 7 <laughs> rundach w hałasie i z intensywnym myśleniem, no autentycznie byłam bardzo zmęczona <laughs> później, ale było super. Bardzo, bardzo mi się podobało generalnie. Miałam naprawdę super dropy podczas tego otwierania. Od razu może je pokażę, ponieważ mam wrażenie, że właśnie na pierwszym prerelease po prostu tym dropem sypnęło wręcz niesamowicie. Niestety później już tak kolorowo nie było, ale nie chcę wyprzedzać faktów. Także tak. Może zaczynając od tych najsłabszych, no to trafiły mi się dwa EX-y. W sumie to trzy.
No i powiem szczerze, że ten Weezing jest mój ulubiony. Bardzo chciałam właśnie z tego setu mieć taką kartę w stylu takim kreskówkowym, no i udało się, także afirmacja to podstawa. To był deck, który miałam w baście, czyli to był deck Weezing i Tyranitar. I przyznaję, że on nie był taki najgorszy. Ja generalnie zrobiłam duży błąd, ponieważ otworzyliśmy aż 7 boosterów. Także tych kart było całkiem sporo do wybrania, no i ja dołożyłam sobie właśnie te 4 karty. No i nie wiem, czy to był dobry pomysł generalnie, ponieważ uznałam, że to będą takie spoko karty na early game'a, no i Ogerpon fajnie, nie, że mogą się przydać i w ogóle. No i niestety nie miałam racji. Early game'u za bardzo nie było, było bardzo szybkie <laughs> przejście do rzeczy, no i przez to, że dołożyłam te karty, brakowało mi później energii, co też niestety przypłaciłam moim wynikiem, ponieważ akurat na tym turnieju udało mi się 3 razy wygrać i 4 razy przegrać, niestety. Także dostałam bęcki, byłam w ogóle na tym turnieju z Useless Pokemon, pozdrawiam cię serdecznie. Zmierzyłyśmy się ze sobą, no i przyznaję, że przegrałam ten pojedynek. Trudno, tak bywa. <laughs> Trzeba też umieć przegrywać, nie zawsze się wygrywa. Ja się nie zraziłam. Zaraz po tym całym wydarzeniu poszłam sobie jeszcze kupić tego boksa jako taką nagrodę za moje dzielne granie, za to, że się nie poddałam w trakcie, tylko zostałam do końca. No i żeby było ciekawe, ja wsadziłam sobie do tego boksa wszystkie moje karty Destined Rivals, które do tej pory w zasadzie otworzyłam. Mam tu jeszcze dodatkowego jednego dropa. Mam akurat takiego ładnego jeszcze EX-ika. W sumie żałuję, że nie miałam go na drugiej grze, ale to już w zasadzie cały ten stacking tin jest pełen kartami Destined Rivals, także jest grubo. Generalnie jak otworzyłam sobie tego boksa, otworzyłam go tego samego dnia, kiedy był turniej, no to właśnie dropnął mi ten piękny EX-ik. No i nic więcej. I generalnie to otwarcie jakoś zapoczątkowało jakąś złą passę otwarć, którą mogliście też zobaczyć na otwieraniu Build and Battle Boxów The Stellar Crowda, ponieważ to wszystko się działo tak mniej więcej w międzyczasie. Ale dobrze, przechodząc dalej. Więc tak, następny generalnie event właśnie odbywał się w Ale Planszówki i byłam na nim również z Useless Pokemon. I tym razem mój deck był inny. Tym razem miałam deka Ethana i Misty i był on naprawdę spoko. Zwłaszcza część Ethanowa była naprawdę sztosem.
Bardzo dobrze mi się nią grało, dobrze się kontrowało, ale wtedy niestety dowiedziałam się, że na ogniste Pokemony wodne działają razy 2. Nie plus 20. Razy 2. No, więc przypłaciłam to też raz jedną przegraną. Bo dowiedziałam się w bardzo dotkliwy <laughs> sposób po prostu. I na tym turnieju graliśmy 5 rund. I mój wynik to były 2 wygrane, 3 przegrane i tutaj odzyskałam honor. Udało mi się raz właśnie wygrać z Useless Pokemon, także mamy aktualnie remis. <laughs> Było bardzo fajnie na tym turnieju, w ogóle też spotkałam widza z TikToka, także pozdrawiam Cię serdecznie. I później po tym turnieju kupiłam sobie koszulki. Więc trochę już ich zużyłam, są całkiem spoko. Ja chciałam akurat takie wielkości w zasadzie karty, żeby nie miały takiego długiego rękawa jakby. Na tym evencie udało mi się dropnąć tego Electivire'a EX-a, ale niestety nie byłam w stanie go dodać sobie do mojego deku. No i tego pięknego Crustle. Także byłam w sumie zadowolona z tych dropów. Generalnie tutaj właśnie sytuacja wyglądała w ten sposób, że najpierw otworzyliśmy sobie Build and Battle Boxy i 4 boostery, które były w środku, a dopiero później 3 boostery dodatkowe. Także w tej sytuacji była znacznie mniejsza pula kart do dobrania i tutaj na szczęście nie powieliłam mojego błędu z pierwszego prerelease i energii miałam wystarczająco, ale deck zmieniłam tylko delikatnie. Wydaje mi się, że usunęłam stamtąd Gyaradosa, którego bałam się użyć, szczerze mówiąc, była to dosyć droga karta. Ach, no i właśnie, co jest jeszcze ciekawe, w tym ale planszówki była, jak otwieraliśmy te ostatnie 3 boosterki i jeszcze dodatkowego jednego prize packa, który był w ogóle wartości 25 euro, jak się później dowiedziałam. Ale nic mi nie dropnęło w każdym razie. Jak otwierałam, to właśnie zebrał się ten mój widz i jeszcze parę osób. No i właśnie wszyscy otwierali razem ze mną i właśnie mówili, że pokazujemy kodzik i tak dalej i to było naprawdę super, bardzo to było miłe, więc bardzo to było fajne i przyjemne i coś nowego dla mnie przy okazji. No i przechodząc teraz do ostatniego eventu, na który poszłam akurat sama. Więc akurat na nim spotkałam parę osób, które poznałam właśnie na tym pierwszym prerelease z Journey Together i to w ogóle było bardzo spoko, ponieważ udało mi się też kupić karty, których mi brakuje, ale o tym opowiem zaraz. Więc tak, ten prerelease był moim najgorszym, <laughs> ponieważ wygrałam tylko jedną grę, a 4 przegrałam. Graliśmy 5 rund i naprawdę moje wygrane były no Była jedna. I to przypadkowo. Także nie byłam zadowolona, ale mój deck był tak zły, że trafiła się chyba jeszcze jedna albo dwie osoby, które miały ten sam deck właśnie Koffing Misty. I wszyscy sobie śmieszkowaliśmy, że właśnie ciekawe, kto będzie miał najgorszy wynik. Ja chyba miałam najgorszy wynik. Także skończyłam w sumie bardzo szybko ten turniej. No i wtedy odebrałam też 3 boosterki, które były właśnie na koniec. Ale poczekałam, aż właśnie reszta ludzi też skończy, jak wszyscy odbiorą swoje boosterki, kto tam zdobył pierwsze miejsce i w ogóle ja tam nie miałam, wiadomo, tutaj żadnego <laughs> podjazdu, ponieważ jedna wygrana i 4 przegrane, no to nie jest najlepszy wynik, ale to nic, ja się w ogóle tym nie przejmuję, było bardzo fajnie mimo wszystko, poznałam super osoby. No i właśnie na sam koniec, bo to nie miałam żadnego dropa, nic mi nie wypadło, ani dobrych kart nie miałam, żeby dołożyć do tego setu, najgorszy set. Jeszcze trafiło mi się drugi raz karta, jakby ta promocyjna Mimikyu, a ja chciałam mieć wszystkie 4 różne, no i w ogóle wszystko było już nie tak najgorzej. No ale właśnie na sam koniec dziewczyny, a dobra, sorry, żartowałam, jednak ten Metagross mi się wtedy trafił, ale też nie byłam go w stanie użyć, no i byłam taka troszkę załamana tym wszystkim. No i właśnie dziewczyny z Rebela na sam koniec powiedziały, że zostało im więcej boosterów, więc rozlosowały między uczestników te boosterki. No i mi się udało złapać jeden booster, no i tam właśnie Garchomp, Cynthia. Także mega się jaram. To był taki naprawdę na pocieszenie i to było bardzo miłe, a jeszcze dodatkowo właśnie na tym evencie poznałam super poke koleżanki, <laughs> którymi naprawdę super mi się rozmawiało. Sobie chwileczkę posiedziałyśmy razem. No i jedna z tych dziewczyn właśnie to była taka sytuacja, że tam pokazywała mi chyba swoje karty i jakoś właśnie mówiłam, że kurczę, jak super właśnie masz tego Swinaba z Journey Together, którego ja cały czas nie mogę złapać. No i ona mi mówi, że w sumie to ma 2 czy 3, no i że mi go po prostu daje. I lepiej, żeby ten Swinub miał dom, niż żeby mieć 2 bezdomne. I po prostu to było no tak urocze, że no wow, naprawdę byłam pod wrażeniem i naprawdę złapało mnie to za serduszko, także jeżeli jakimś magicznym sposobem to oglądasz, to bardzo Ci dziękuję. To jest naprawdę przekochane, niedługo trafi do mojego albumu. Także dzięki jeszcze raz. I dodatkowo właśnie jak rozmawiałam na tym evencie, jeszcze rozmawiałam z jakimiś innymi ludźmi i mówię, że ja w ogóle to lubię Ogerpony i tak dalej, więc w ogóle ktoś mi jeszcze oddał swojego Ogerpona, który się trafił akurat w deku, bo uznali, że im nie jest potrzebny. Dobra, dodatkowo jeszcze zebrałam sobie te karteczki, ponieważ w każdym Build and Battle Boxie są takie kartki opisujące ten deck.
Który się akurat zdobyło i właśnie wszystkie też mają różne grafiki, także brakuje mi jednej, jak widać. No i z ciekawych właśnie rzeczy udało mi się zdobyć te dwie karty w Build and Battle Boxach. Ta była właśnie w pierwszym, a ta była właśnie w drugim. Natomiast w trzecim trafił mi się jeszcze raz taki Mimikyu, ale całe szczęście, grałam z ziomeczkiem, który potrzebował właśnie Mimikyu do swojej kolekcji, a za to miał tego Tyranitara. Także dzięki temu mam już 3, a nie 2. Mega się jaram, został jeszcze jeden, no ale nie wiem, zobaczymy, może gdzieś tam uda mi się go zdobyć. A dodatkowo właśnie od jednego ziomeczka, którego poznałam wcześniej na prerelease z Journey Together, udało mi się odkupić właśnie tę Ribombee ponieważ brakowało mi jej, także teraz brakuje mi tylko Iono z Kilowattrel. I jeżeli posiadasz to, człowieku, to proszę daj mi znać, jeżeli chcesz się jakoś potradować, bo ja potrzebuję tego do mojego <laughs> master setu. No i tutaj udało mi się do mojego drugiego master setu ze Stellarka uzupełnić też tym Bofalantem, także też mega się jaram. W Rebelu kupiłam sobie te koszulki, jeszcze ich nie próbowałam, także nie jestem w stanie powiedzieć, czy są spoko, czy nie. Jedne są grubsze, drugie są cieńsze. No i właśnie, może przejdźmy do tego od razu bardzo płynnie, ponieważ ja ze sobą zabrałam koszulki z ETB Journey Together. No i też miałam, kurczę, szczęście, bo zupełnie przypadkowo zabrałam koszulki, które są matowe. Gdybym zabrała takie śliskie, to w ogóle nie byłabym w stanie tasować moich kart. Na szczęście to są matowe, było to w miarę wykonalne, ale nie było to zbyt wygodne. Także jeżeli wybierasz się na jakieś przyszłe prerelease, to no może wiadomo, żeby jakoś nie inwestować strasznie dużo, ale ja właśnie kupiłam w Rebelu takie o. Panie mówiły, że są spoko. Więc ja nie wiem, uwierzyłam, uznałam, że taki kolorek jest spoko i rzeczywiście one są takie bardzo szorstkie, takie, że aż tak idą z palcem, że tak to ujmę, także myślę, że będą spoko. Parę osób je miało właśnie na tym prerelease, także uznałam, że sama sobie kupię taką paczkę 100 sleeve'ów, ale właśnie takich profesjonalnych, żebym miała na przyszłe prerelease, ponieważ to na pewno nie było moje ostatnie rodeo. Bardzo mi się to podoba, community jest super, tutaj moje miejskie, także no nie będę z tego zdecydowanie rezygnowała. A co do tego właśnie, co ze sobą miałam, więc tak, te właśnie koszuleczki miałam w tym Eevee Boxie.
Miałam ze sobą również właśnie moje karty na szczęście i właśnie na ewentualne dropy tego Stacking Tina z insertem, który właśnie wydrukował mi Technology and Craft i on jest idealny, bo wtedy te karty są pionowo w toploaderach i się nie, wiecie, nie majtają się na boki, tylko sobie fajnie stoją. Ja wzięłam ze sobą jeszcze właśnie moje karty, które biorę jako takie karty na szczęście. Także zaraz Wam pokażę, jakie karty ze sobą miałam. Ja już miałam te trzy. O. Te trzy karty miałam ze sobą jako takie talizmany na szczęście na tym prerelease. No i na pierwszym to było starczyło, ale już potem te kolejne niekoniecznie. Dwa razy miałam tę matę z Ewilucjami. To jest mata, która była w tym Ultra Super Hyper Prismatic Evolution kolekcji. Natomiast tutaj mam drugą matę i to jest mata z Encanto, którą dostałam od Loki. Dodatkowo właśnie tutaj trzymam sobie kosteczki. Tutaj mam znowu taki właśnie insercik wydrukowany na drukarce 3D przez Technology. No i mam tutaj właśnie moje ulubione kosteczki ze Shrouded Fable, ponieważ nie są właśnie niebiesko-szare jak cała reszta. I mam tutaj też moją kostkę z ETB Journey Together, której właśnie <laughs> mówiłam, że będę chciała ją ze sobą zabrać. Tutaj właśnie są jeszcze miejsca na coiny, no ale coinami się już w sumie nie gra, one są takie bardziej kolekcjonerskie, więc to jeszcze nie jest taki idealny insert, ale jest naprawdę spoko. A właśnie chciałam być też przygotowana na wszystko, więc wzięłam ze sobą jeszcze właśnie taki insercik. Tutaj właśnie zdecydowanie więcej kostek. Mam tu jeszcze właśnie dwie zwykłe kostki do gry. Właśnie taki fajny, fajny ten na znaczniki, taką fajną dziurkę na znaczniki. A tutaj mam właśnie miejsce, żeby wydrukować znaczniki, czy użyłam już abilitkę, czy nie. Ale będąc na właśnie prerelease dowiedziałam się, że jeżeli użyjesz abilitki, to wtedy tak lekko przekręcasz kartę, po prostu tak ją przekaszasz. No i to wtedy znaczy, że ability zostało użyte. Tak też robiłam i działało. <laughs> Także nie trzeba mieć specjalnych znaczników. Na te wszystkie trzy eventy było super. Poznałam super ludzi, spędziłam czas z super ludźmi, nauczyłam się trochę gry w karty Pokemon. No i myślę, że kolejne takie eventy będę chciała zdecydowanie odwiedzić. Także było super. Z każdemu polecam z całego serduszka, żebyście sobie sprawdzili, czy macie szansę w swoim mieście, w swojej okolicy właśnie wziąć udział w takim evencie. Nie wiem, kiedy będzie kolejny, więc nie będę Wam tutaj mówiła, ale naprawdę jestem mega zadowolona z tego, że kiedyś właśnie Rocket Zapdos namówił mnie na jednym z live'ów, żebym wzięła udział w takim evencie. Nawet wyszukał mi ten event lokalnie tutaj na stronie internetowej, powiedział wszystko co, gdzie i jak, ja po prostu tylko zapisałam się i poszłam i naprawdę było super.
Także to w sumie tyle na dzisiaj. Jeżeli chcecie, wiecie, obejrzeć więcej moich materiałów, to zapraszam Was do subskrypcji tego kanału. Możecie też pisać w komentarzach, czy zbieracie właśnie Destined Rivals, czy podoba Wam się ten set, czy raczej go skipujecie, a może ktoś go masteruje. Generalnie jest tutaj bardzo dużo fajnych grafik, które z chęcią bym jeszcze chciała mieć w swojej kolekcji, ale ja na razie na spokojnie mam Journey Together, mam Stellar Crown i mam Shrouded Fable do wymasterowania, więc ja się nie śpieszę. To będzie tyle na dzisiaj, dzięki wielkie i do zobaczenia, pa pa!